Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Nie wiem nawet kiedy, kurde, poszło mi się wszystko pierdolić. Nie wiem, w którym momencie nie nagrywałem, albo nie wiem, czy nie zacząłem, może nie wiem, dobra, nieważne. Jesteśmy na tobie. Nie, no wydaje mi się, że zacząłem tam nagrywkę, więc nie wiem. Także przepraszam. No i tak sprawa wygląda. Że nie wiem, co teraz mam zrobić. Przepraszam. Tylko tyle. Wampiry. No i patrz, ściągnąłem siatkę i nawet mi nie powie, czy lepiej, czy gorzej. Kutes. Kutes normalny. One lordy! Lajmy! Skaraby! No to jest lepiej, czy jest gorzej? No kurczę. Jutku. Jutku al dente. Darmanian matce. Tak samo, no to tak samo. No to może ta siatka już być. Była i jest. Nic nie daje, to co będzie. Kasia, wypadła mi Darmanian na matce. 300 kk. No. To nie wiedziałaś? Oh shit. Się zwiesiłem. No.
Futura! Kolejny wampir. No tu jest dużo wampirów. Ja tu będę siedział chyba. Na tak niewielkiej powierzchni są 7, nie wiem, jest 7-8 wampirów. No to jest do zrobienia teraz. No to tutaj dobra, ale nie, no dobra. To już wiemy, gdzie będziemy. Na łóżku śpi. Kurwa. Dobra, mamy i jesteśmy w domu. Udało się ogarnąć. Myślałem, że to niżej będzie jakieś miejscowa z wampirami, ale nie, to jest tutaj. No i dobra, i będziemy sobie tutaj siekać. Tylko chcę no całą resztę tutaj odkryć. Dobra, sieknijmy tego slime'a, bo normalnie jak tak można przyzywać inne slimy. Mięsko możemy zjeść. Tak. Dostałem? Nie, ja inne wziąłem. Bounty taska wziąłem na tygrysy. Tak, miałem do wyboru orki, huntery albo tygrysy. No i tygrysy były takie, wiesz, najbardziej. Wiecie, ten się pojawił dopiero? Jeżeli ten się pojawił, to czy to znaczy, że nie. Nie powinno być Ancient Scaraba. Tu, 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 tu. Jezu, jakie tu jest normalnie duże miejsce, długie i takie duże. Mumia, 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 skorpion. Okej, bierzemy, bierzemy. Chyba u górę. Albo nie. A może tak. Dobra, weźmy tą górę. Niech leci. Niech nas leci. No nie, no tu też są wampiry, no. Kurwa, no naprawdę. Zaraz muszą to być. Dobra, bo się wypierdolę.
Sludgy slime. Nie będę śpiewał, bo nie umiem. Alleluja, alleluja, alleluja. Ładnie? Jak? No przecież dałem w siebie wszystko. Jam jest Mario. I zobacz, no to coś znowu, jakieś poisony fieldy, dziwne, takie dziwne. Okej, dobra, wychodzimy stąd. Ja teraz ogólnie odkrywam tomba i robię YouTube'owego taska na wampiry, to znaczy jeszcze nie, ale taki jest plan. I zobaczyłem, że tutaj jest dużo wampirów, tu w tej okolicy, nie wiem, z 8, na tak małym skrawku, tutaj jeszcze 2. Chcę odkryć do końca i może znajdzie się jeszcze więcej. Jak znajdzie się jeszcze więcej, to będzie cudownie, ponieważ będę sobie tutaj siedział na wampirach. No i zrobię YouTube'owego taska. Bo na razie nie mam nic innego w planach, ale zanim jeszcze to się stanie, ale zanim to się jeszcze stanie, to chcę tutaj odkryć do końca tego tomba, a potem zejść niżej, bo tam zobaczyłem jakiś teleport, wejść w ten teleport i zobaczyć, co się stanie. Taki jest plan. Ale na razie odkrywam to. Oj, tu też jest wampir. Vampire. No. A co potem? Nie mam pojęcia, co będzie potem, ale na razie, no na razie jest na razie tak.
Jakie Vampire Dusty? Nie oddam potem Vampire Dust. Ze mnie nie tak łatwo wyciągnąć Vampire Dust. Ten cały tomb to jest jedna wielka zagadka, tak mi się wydaje. Szczątki ludzkie.
No wiecie co, tak właśnie mi przeszło przez myśl, że w sumie dawno nie dropnąłem poison tego shella. I tu nagle biega. Poison shell. I tutaj są te 4 wampiry, to jest naprawdę niezłe. Chyba będziemy musieli zrobić przerwę.
To zaznaczam sobie tak na przyszłość. Dobra, 15 minut odcinka, tak żeby nie przedłużać, to trzeba szybko sięgnąć. Jedna. I dobra, zaraz będziemy robić to wszystko. Okej. Mam nadzieję, że jest ostatni, bo głupio by było. Dobra, no i mamy to. To ostatnia przechodzi. O, przed. Tam. I mamy Skarab na kolejne oknie i będą teraz tutaj. Znaczy tutaj, nie wiem, ogólnie zastanowię. A Gula zostawimy, Skorpiona zostawimy, Mumię też zostawimy, Crypt Chandlery zostawimy, Wampira sięgniemy.
No nie ma co. Nie wiem, czy wiadomo ile. Kurde, ale zacząłem używać Excelu tak bardziej. Kiedyś to bardzo oszczędzałem, a teraz to tak. A! A użyję tego. Dobra. Ach, po prostu. Ale. Kurka. Jeden. Okej. No i co? Tutaj też chyba edit. Nie będę jeden. Nie będę zapisywał jednak basic. Nie ma co moim zdaniem. Tutaj co, no niemalże w każdej krypcie jest coś. Więc zobaczymy co. Dobra, podleczmy się trochę. Podbalansujmy, podleczmy. Tą górę wróćmy. Pomelowę pokonajmy. No i tutaj mamy jeszcze na dole. Ojej. Punkt sobie dodaj. A, wiesz co z tym punktem? 5 kapa to nie zrobi na razie różnicy, to na razie będę kapa dodawał. Ale tak, to zaraz. Chociaż nie, no jeszcze. Jeszcze jednego punktu będzie chyba nawet trzech. Pół, dobra, dwóch. Nie, to tutaj jakby to szło, to inna sprawa. 5% kryta na Brutal Strike'a, no no. Słabo cię słychać? Dlatego zbieram na nowy mikrofon. Aha, kurwa. Ulala. Co ja mam ci, Mati, powiedzieć?
Nie stać mnie. Za 50 punktów masz coś lepszego. Tak, wiem, ale jeszcze brakuje mi tych dwóch punktów. Właśnie. O to chodzi. O to chodzi właśnie, że mi brakuje. Ja wiem, że jest za 50 punktów już tam jakiś coś bonus dziwny jakiś, ale trzeba czekać, trzeba czekać. No czekaj, czekaj, jak jesteś blisko mikrofonu. Jezus Maria, no ja to do dupy. To za chuj teraz. A, ja zapomniałem. Dobra, nie. Cholera. Biją mnie, te potwory, biją. Dobra, powinienem się trochę podleczyć. O, tutaj też jest ten cyk. To też na prawo trzeba. Dźwignia. Kasiu, dałem już blisko mikrofon, więc no nie wiem. Miałbym jeszcze. Co? Tego. Kasia, już tym robiłem, zabierałem, nic nie. Dobrze, zaraz to zrobię. Użyjmy Obsidian Knife, ok, i wszystkie w sumie tu zostały zużyte teraz. Więc teraz tylko do tych drzwi powinienem się dostać. Zróbmy to tak. Skoro Kasia tak sobie życzy, to niech tak będzie. Już zabrane. No i co? I teraz nam zostało użytego potiona tutaj. Wow, wow. Teraz dobrze? Czemu? Czemu mówisz, że teraz dobrze? Nie mów tak, bo będę musiał zmienić cel. A.
Może będę, ale no niekoniecznie na mikrofon, skoro mikrofon... Nie, no dobra, nie wam tego. Na pewno słuchawki mi są potrzebne. Bo jedne nie działają, a potem drugie też nie działają, no więc tak. Żadne nie działają tak jak trzeba. Jezu, dobra, podlecz się, mordo. No, dawaj, dawaj, dawaj. No proszę. Okej. Jeszcze jeden Ancient Scarab. I spójrzcie, co tu jest. Tu jest teleport. Nie chcę tam wchodzić, ale wejdę. Wiem. Ja wiem. Odpalimy sobie War and Epic Music. Wyszło jak... Bo ja teraz jest taka szansa, że to super. One są czasowe. Okej. Trzeba przebiec po wszystkim dźwigniach najprawdopodobniej. Wejść. Nie ma. On biegnie do przodu. Ale to chyba, że tak jest. Your key.
Futurę sobie wcisnę. Dobra, tutaj chillerka po prostu i wychodzimy stąd, bo to nie ma... Nawet chyba nie wychodzę. Nie wychodzę. Nie chce mi się. Zakończymy tu odcinka. Kończymy. Na razie. Cześć. Bye.